Come on. Who died? You look a little nervous.
Well, I heard it's never a good thing to be called into the G M's office, especially the day your ten-day contract is up. So if you're gonna release me, I would just appreciate it if you did it quickly.
<laughs> I'm gonna be brutally honest, kid. You, uh, you haven't done enough to secure a, a regular roster spot. <laughs>
Yes, sir. Thank you.
Hey, hey, wait, wait, wait. You have done enough to secure another ten-day contract, though.
Excuse me?
Yeah, I'm gonna give you another shot to uh, prove you belong in this league permanently, huh?
Hey, you won't regret it either. I'm gonna make it awfully hard for you to let me go.
Uh, I hope so. Look, the contract's on my secretary's desk. You go sign that on your way out. Get out of here.
All right, thank you.
All right. Where's my lunch?
Siema, z tej strony Qbx, jak słyszeliście, już się wszystko wyjaśniło, zostaję w Denver Nuggets, ale nie tak jakbym chciał, bo zostaję na drugi dziesięciodniowy kontrakt, to ogólnie jest bzdura moim zdaniem. Przecież już na tyle dobrze zagrałem, że powinienem dostać dłuższy kontrakt do końca sezonu. Ale dobra, nie będę się kłócił, ulepszamy mojego gracza, trzeba trochę sobie go ulepszyć, bo w parku ciągle daje ciała, że tak powiem, dwa levele, Inside Scorer, do tego jeszcze Athlete oczywiście. Wszystko po kolei. Plus jeden playmaker niekoniecznie. To mi się akurat nie przyda zbytnio na samym początku. Rebounder, defender i tak sobie myślę, może jeszcze dodam jump shootera jeden poziom. Tak, żeby tu nie było łyso, jedna kreska. Dodajemy jump shooter, pięćset V C, wszystko gra. Overall sześćdziesiąt osiem. Porywający, naprawdę porywający, ale cóż, od czegoś trzeba zacząć. Gramy pierwszy mecz, pierwszym moim rywalem w dzisiejszym odcinku będzie drużyna Detroit Pistons, bo dzisiaj mam dla was dwa mecze. W tym pierwszym dziesięciodniowym kontrakcie było ich trochę więcej, natomiast w tym drugim zagram ich tylko trzy. I potem już zobaczymy, czy zostaję w Denver. Myślę, że zostanę do końca sezonu, ale jak to będzie dokładnie, zobaczymy później. Pierwsza moja akcja w tym meczu, pierwsze posiadanie, przegrywamy szesnaście do czternastu. Andre Drummond to jest maszyna do zbierania piłek, ale tutaj nie udało mu się zebrać piłki w ofensywie. Dobrze zostawiłem deskę i tu proszę, uczę się tych zasłon, coraz lepiej mi to wszystko wychodzi, już zaczynam coraz mniej faulować. To jest naprawdę na plus, co prawda stawiam je dość daleko od zawodnika z piłką, jak na przykład tutaj, tu powinienem być co najmniej krok bliżej tego zawodnika, ale zobaczcie, playmaking, chociaż tylko jedna kreska, to ta asysta była nie byle jaka, tutaj akurat na powtórce widzimy wsad. Powinna być bardziej pokazywana asysta, to podanie było na najwyższym poziomie, a tu zobaczcie, świetnie się ustawiłem, Andre Drummond zgubiony, doszedł jeszcze Greg Monroe z pomocy, ale nic z tego, Inside Scorer działa, działa to wszystko coraz lepiej, a propos Detroit Pistons, tu moja wspaniała akcja w obronie, niestety nie udało się obronić jej do końca, straciliśmy punkty. Co do Detroit Pistons, to oni w tym sezonie zmienili trenera.
O tym powinni wszyscy, wydaje mi się, interesujący się N B A wiedzieć. Nowym trenerem Detroit Pistons jest Stan Van Gundy. Ostatnio on trenował Orlando Magic jeszcze z czasów, pamiętam, Dwighta Howarda w Orlando. Również grał tam Marcin Gortat oczywiście, to z byle jakimi zawodnikami doszedł do finału. To jest naprawdę spory sukces jak na ten potencjał, którym dysponował. I pewnie nie wiecie, ale Stan Van Gundy to jest jeden z trzech najlepszych trenerów w N B A, którzy jeszcze mistrzostwa nie zdobyli. I tu mam dla was zagadkę, jaka jest pozostała dwójka. Oczywiście chodzi mi o trenerów, którzy nie zdobyli mistrzostwa i mają ten procent zwycięstw najwyższy w lidze. Jest taka trójka żelazna, bardzo solidnych trenerów, chociaż jeden tam jest, hmm, powiedzmy sobie, nie porywa umiejętnościami trenerskimi, przynajmniej w playoffach to widać. Z pewnością się domyślacie, kto to jest, ale okej, zostawię was w niepewności do następnego odcinka, tam to wszystko się wyjaśni. Stan Van Gundy jest jednym z tych trenerów, a my gramy dalej. Zobaczcie, proszę bardzo, jaki hak. Kolejne punkty, coraz lepiej to wygląda i tak z odcinka na odcinek mam zamiar zdobywać więcej tych punktów, chociaż na ten moment tylko cztery. A tutaj Andre Drummond był źle ustawiony, nie wysłałem go w górę tą pompką, mam nadzieję, że w końcu zaczną skakać. Będzie mi wtedy o wiele łatwiej zdobywać te punkty. Ten sfaulowany na linii. Niestety dwa pudła, nad tym muszę popracować. Ulepszenia rzutów osobistych są prawdopodobnie w jump shooter, w tym drzewku umiejętności, o ile można to tak nazwać, w tym słupku, w tym pakiecie umiejętności. Ja tego na razie nie chcę ulepszać, bo wydaje mi się, że u wysokich zawodników ta umiejętność rzucania z pół dystansu, czy nawet już z dystansu, rozwija się w miarę rozwoju kariery. Jak na przykład u Marcina Gortata, przecież on dopiero rzucać z pół dystansu zaczął w Phoenix, czy Blake Griffin, który teraz już trójki sadzi. Jak chcę, a tu proszę, no nie, zabrakło atletyzmu. Tu powinien być mega atletyczny dunk. Pamiętajcie o tym, że przed kolejnym odcinkiem muszę ulepszyć atletyzm, bo tam powinien być mocny dunk. A swoją drogą fajna akcja, tutaj tyłem do kosza, przy mnie Greg Monroe, on najlepszym obrońcą nie jest, to widać. Są kolejne punkty, coraz lepiej to wygląda. osiem punktów, siedem zbiórek, świetny mecz, a tu mamy dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt siedem, tu blisko straty było. dziewięćdziesiąt dziewięć do dziewięćdziesięciu siedmiu, jakoś się Faridowi udało to zebrać, ale niestety dla mnie ten mecz już się skończył. Jakim wynikiem? Dla nas dziewięćdziesiąt dziewięć do stu jeden. Cóż, jakbym został do samego końca, kto wie, może udałoby się nam nawet ten mecz wygrać. A tak, kolejna porażka, ale tu nie o to chodzi, tu chodzi przede wszystkim o rozwój mojego talentu i tak dalej, i tak dalej. Wyniki są raczej mniej ważne, bo i tak nie mamy żadnych szans na mistrzostwo. Ocena A minus, świetnie. osiem punktów, cztery na pięć z gry, tego brakowało skuteczności. siedem zbiórek, jest ok, jest ok, jest jedna asysta, a przed nami mecz kolejny, zagramy z Oklahoma City Thunder. Uwaga, uwaga, ze zdrową Oklahomą.
Będzie i Westbrook, będzie oczywiście Kevin Durant, bo to, co ich spotkało na samym początku sezonu, oczywiście wszyscy o tym wiedzą, kontuzja Kevina Duranta, to już było słabe, to już było, no nie najlepiej, ale potem absolutna tragedia, wypada Russell Westbrook i teraz pod znakiem zapytania są nawet szanse Oklahomy nie tyle na mistrzostwo N B A, bo to, cóż, na starcie każdego sezonu praktycznie ich stawia się w gronie faworytów, co teraz już te szanse nawet na play-offy są wielką zagadką, bo wszyscy mamy świadomość tego, jak mocna jest zachodnia konferencja. Tutaj pierwsza moja akcja, już musiałem usiąść, że nie trafiłem tego rzutu. Posłałem Stevena Adamsa w górę, w końcu zaczynają do mnie skakać. O to właśnie chodzi, a tutaj fatalne podanie. Cóż, to mi się akurat podoba. To muszę szczerze przyznać, podania w tej grze są mega. Jeśli mamy słabego zawodnika, on słabo podaje. I tak właśnie ma być, musimy się skupić, jakim zawodnikiem podamy. Często to widać w kontrataku, jak próbujemy na przykład zagrać piłkę kozłem w kontrataku, to jeśli mamy słabego gościa podającego, to zwykle kończy się to spowolnieniem akcji, czasem nawet i stratą. Dla mnie to są chyba największe ulepszenia, jeśli chodzi o gameplay w tym roku podania. System podań jest po prostu dla mnie perfekcyjny. Perfekcyjny feeling tego wszystkiego. Ekstra, dla mnie to jest po prostu największe ulepszenie. Tu widzieliśmy taki błąd przy kontrataku, to jest koniec pierwszej połowy, sześćdziesiąt do pięćdziesięciu. Mi szło raczej średnio, aczkolwiek trafiłem dwa rzuty wolne. W poprzednim meczu mi się trafić nie udało, to już wyglądało to trochę lepiej. Miałem mało zbiórek, bo na ten moment tylko cztery, ale to spowodowane było tym, że gracze Oklahomy trafiali co chcieli. Trafiali po prostu wszystko i to wcale nie grając ani na Westbrooka, ani na Duranta. Tylko roboty wykonywali Lamb, Reggie Jackson i inni. A tutaj moja akcja z Kendrickiem Perkinsem to będzie dość łatwe. Proszę bardzo, zaskoczyłem wszystkich nie lewą ręką, a prawą. Też mi się udało to wykończyć. dziewięćdziesiąt siedem siedemdziesiąt sześć. Już wiecie, że tego meczu raczej wygrać się nie da, ale proszę, posłałem Duranta w górę, zaczynają skakać. O to właśnie mi chodziło od samego początku. Teraz up and under będzie o wiele skuteczniejszy. sześć punktów na moim koncie. Kolejne dwa wolne były celne, a tutaj zamieszanie straszne. Co tu się wydarzy? Jest zbiórka w ofensywie, próba dobitki, kolejny faul. Liczą się ze mną, ale jestem poniewierany w tym meczu. Wynik sto dwanaście osiemdziesiąt trzy to świadczy o tym, że nie tylko ja jestem poniewierany w tym meczu, ale właściwie cała nasza ławka, jeszcze sztab trenerski, tak można to nazwać. Tutaj akcja Oklahomy, ale jest moja zbiórka w defensywie, zbiórka numer sześć, osiem punktów, sześć zbiórek. Pomijając ten wynik tego spotkania, to moja linijka nie wygląda najgorzej, bo jest już zbiórka numer siedem, jedna asysta, chociaż trochę słabiej z gry. Nie tak dobrze jak w poprzednim spotkaniu, już wróciło to wszystko do normy w kontrze McGee dwa plus jeden, ale to wszystko łabędzi śpiew, bo ten mecz już jest przegrany. trzydzieści punktów straty na cztery minuty do końca. Tutaj odpuszczony zupełnie w obronie jeden z zawodników Oklahomy, ale wiedziałem, co robię. Chciałem po prostu zebrać kolejną piłkę. osiem punktów, osiem zbiórek.
Good work. Good work. Oh, yeah, man.
I cóż, tak to się dla mnie skończyło. Good work, tak stwierdził trener. Ja bym tego tak nie nazwał. sto trzydzieści trzy do dziewięćdziesięciu siedmiu. Czy to jest good work? No właśnie, ale przynajmniej wynikiem mogą się pocieszyć fani Oklahomy, którzy raczej radości przez najbliższe miesiące wiele mieć nie będą. osiem punktów, osiem zbiórek, jeden na pięć z gry, jedna asysta. Dobry mecz, sześćset osiemdziesiąt dwa V C. Kończymy ten odcinek właśnie w taki sposób. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam Was na kolejny, w którym zagram już ostatni mecz z mojego drugiego dziesięciodniowego kontraktu. Jak to się wszystko zakończy? Zostanę w Denver czy nie? Sprawdźcie w kolejnym odcinku tej serii. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się. Cześć!
It's the man, the myth, the high school coaching legend.
Ah! No, not as good as a coach since I lost you a few years back. It's funny how coaches get better when they actually have good players on their team.
Man, forget that noise. You taught me everything I know.
You, you, you were like a sponge, and it's, it's paid off for you. I'm so happy for you.
Thanks, Coach.
Now hit the showers. I can smell you from here.
All right, man, I gotta get fresh.
<laughs> All right, sounds good.